Będzie włókniarz, no.
Dzieje się, że można zrobić sobie zdjęcie z żużlowcami, na przykład z pucharem, z medalami.
Przyjechałam się spotkać z żużlowcami, podejrzewam, że jak wszyscy. <laughs>
Takie spotkania są mega fajne, to jest spontan, widać, że dużo fanów przyszło do galerii nas spotkać. My się cieszymy, że mogliśmy ich spotkać. Jesteśmy niemalże w komplecie, także fajna zabawa.
Fajnie, bo prawda jest taka, że my na meczu mamy, że tak powiem, swoją robotę do zrobienia i faktycznie po meczu jest taki czas, żeby podziękować kibicom za, za doping.
Bardzo przyjemny, przyjemniejsze niż stres przedmeczowy.
No jest to naprawdę coś wyjątkowego.
Dzięki.
Bardzo lubię takie akcje, bo naprawdę to jest bardzo ważne, żeby być w dobrych relacjach z kibicami. I fajnie, że też możemy się z nimi spotkać, porozmawiać, zbić pionę. Jest to coś fajnego.
Jest naprawdę niesamowicie. Pierwszy raz mam okazję e, tak naprawdę zobaczyć się w takim miejscu z kibicami. Bardzo się cieszę, że, że tutaj się wszyscy spotkaliśmy, że tych kibiców jest tak bardzo dużo.
Jest bardzo super i bardzo się cieszę, że mogę tu być i bardzo się cieszę, że udało zdobyć mi się autografy oraz zdjęcia z osobami, które bardzo lubię i zawsze kibicuję.
Nie wiem, jak to określić dokładnie, ale są bardzo fajną drużynę mają.
I feel good. It's uh, nice to see so many people who are here today, and um, yeah, it's uh, it's very nice. We always have a lot of uh, fans supporting us in WŁÓKNIARZ, and um, we are very happy to be here and give a little bit back to them today.
No w tej chwili to już jest luz, świętujemy po prostu i cieszymy się, że kibice tak licznie przybyli na dzisiejsze nasze spotkanie po ciężkim sezonie, w którym zdobyliśmy brązowy medal.
I'm um, surprised we so many turned up here at the Galeria Jurajska today. Uh, overwhelmed, it's uh, really nice, very nice.
No nie wiem, dreszcze przebiegają, tak fajnie, mega fajnie.
bardzo, Bardzo fajnie, szkoda, że nie ma Kacpra, no ale no.
No bo ona jest największą fanką Kacpra i pozdrawiamy tutaj Kacpra, jeśli to ogląda.
tak.
ona tak cały czas o Kacpra ga- Kacper Woryna zdecydowanie.
No i Bartka też. I Bartka też.
Wydaje się bardzo ciepłą osobą.
Leon Madsen.
A dlaczego?
Bo nie wiem, bo on jest bardzo fajny. Bardzo go lubię.
Tak.
Ja mam na szaliku tutaj i jeszcze na chorą...
ja mam na rękach jeszcze.
Ja miałam na chorągiewce i ją gdzieś zgubiłam.
Spora ilość kibiców przyszła. Yy, na pewno nas to cieszy i też, tak mówię, na zakończenie takie yy, fajnie się spotkać z tymi kibicami, którzy cały sezon chodzili na stadion.
Dziękuję za to, że zawsze byli, wspierali i napędzali mnie do cięższej pracy.
No chyba najlepszy był, jak Włókniarz e, jechał o brąz. Taki najważniejszy i najlepszy.
No niestety nie udało się zdobyć złota, ale myślę, że w przyszłym roku jest to możliwe i bardzo prawdopodobne i życzę tego z całego serca.
Bardzo fajnie, tylko szkoda, że kurde do finału nie dotarliśmy, bo kurde no dwa razy Kacper Woryna tam się wywalił, no. No bywa, tyle mogę powiedzieć.
Bardzo duże emocje były.